Ponad sto osób przeszło ulicami Kutna w Marszu Godności Osób Niepełnosprawnych. To wydarzenie zorganizowane po to, by zwrócić uwagę na problemy, z którymi borykają się osoby niepełnosprawne i ich rodziny.
Dziś się borykamy z takim problemem, że nasze dzieci się starzeją, my też najczęściej trafiają, jak nas zabraknie, do Maliny czy innych takich tak, ośrodków. I to jest nasza tragedia. Marzymy o tym, żeby tutaj mamy teren, żeby tu na tym miejscu powstały, rozbudować, żeby powstały takie mieszkania, gdzie nasze dzieci nawet nie muszą być na stałe, ale rodzeństwo, jeżeli mają, żeby mogli ze swoimi dziećmi, rodzinami wyjechać, żeby oni mieli to miejsce gdzieś. To przynajmniej my, ci rodzice, którzy od wielu, wielu lat już tutaj są i mają dzieci starsze, prawda? Mhm. Także to...
I fajne.
I co tutaj robisz na co dzień?
A różne różne są i, i są różne prace nasze.
Już się starzejemy i chcielibyśmy zabezpieczenie dla nas, mimo że mamy, bo ja mam jeszcze jedną córkę, ale i sprawną oczywiście, ale nie chciałabym tak bardzo rodziny obciążać, żeby, żeby po prostu ona miała jakieś zabezpieczenie. Tu jeśli chodzi o warsztaty terapii zajęciowej, to jesteśmy zadowoleni, bo my na te siedem godzin jesteśmy odciążeni i, i po prostu na przykład moja córka jest samodzielna, sama dojeżdżam, bo spoza Kutna, sama dojeżdża, jest samodzielna, tego to dla mnie jest wielki plus.
Po marszu wszyscy przeszli do placówki, gdzie odbył się przegląd twórczości artystycznej osób z niepełnosprawnością intelektualną. Była to także dobra okazja do podsumowania pracy stowarzyszenia, które w tym roku ma swój jubileusz.
Obchodzimy jubileusz sześćdziesięciolecia działalności Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością. Cały rok obfituje w takie imprezy. Będzie jedna z głównych imprez, która się będzie działa dwudziestego maja w Warszawie. Będziemy chcieli tam zaznaczyć już na takim poziomie ogólnopolskim, że jest bardzo dużo kół naszego stowarzyszenia, które działają i mają taką samą misję, czyli pomagać osobom niepełnosprawnym. Rodzice założyli Polskie Stowarzyszenie, przystąpili do, do stowarzyszenia, rodzice zaczęli tutaj działać, rodzice, to rodzice pracowali na to, żeby, żeby wyposażyć ośrodek, żeby wykupić budynek chociażby ten, który, w którym obecnie działamy. Także rodzice są tutaj pierwszymi takimi prowodyrami i motorami całej, całego działania. Rodzice z racji tego, że była taka potrzeba, tak? Czyli Widzieli, że ich dzieci nie mogą siedzieć zamknięte w domu, potrzebują kontaktu z innym człowiekiem, potrzebują działania, potrzebują się rozwijać na różnych polach.
Co jest najważniejsze, to jest też dzień godności. I dlatego zapowiedziałem i zawsze o tym będę, będę mówił. Dopóki będę pełnił jakiekolwiek funkcje publiczne, nawet jak nie będę pełnił, zawsze będę obrońcą życia i zawsze będę, będę obrońcą godności człowieka. Bo to są te wartości tutaj na, na ziemi najważniejsze dla nas, prawda? Życie i godność. To są, to są takie no, dwie wartości, które no, są niezbywalne, bym powiedział, i o, próbowanie odbierania komuś albo życia, albo godności po prostu jest czymś dramatycznym, niedopuszczalnym według naszych kategorii.
Obecnie ośrodek w Kutnie ma się kim opiekować. Jest tu około stu podopiecznych. Przez trzynaście lat opiekę nad osobami sprawowała tu Barbara Wilińska.
Było bardzo dużo różnych ciekawych zajęć. No, e, kontynuowaliśmy na przykład, e, braliśmy udział w takim programie e, Przygotowanie do pracy, prosto z warsztatu terapii zajęciowej do pracy. To był program, który naprawdę nam się bardzo udał. Uczestnicy chodzili do zakładów pracy, wykonywali tam pracę. Później było to podsumowanie nawet w Urzędzie Miasta. Wszystkim się bardzo podobali nasi, nasi uczestnicy, ponieważ byli bardzo sumienni, pracowici i to nas cieszyło bardzo. Chodziliśmy również do kadeku, tam pomagaliśmy, chodziliśmy do sklepów, do pizzerii, także wspomnienia są naprawdę, bo ja teraz...
Okres aktywny.
Tak, bardzo aktywny okres. Wyjeżdżaliśmy na wycieczki co roku. Wycieczki również kształciły, bo uczestnicy bardzo dużo różnych pięknych miejsc oglądali. Byliśmy w górach, oglądaliśmy morze, także niektórzy to po prostu tu pierwszy raz widzieli te, te, te różne miejsca. No ja wspominam to bardzo miło.
Ośrodek w Kutnie oferuje kompleksową rehabilitację fizyczną, warsztaty terapii zajęciowej dla dorosłych, dochodzą do tego zajęcia manualne czy muzyczne. Od dwudziestu siedmiu lat z terapii i pobytu w ośrodku korzysta pani Ewa Sadowska.
No, pierwszy raz to mieliśmy Dzień Dziecka, mieliśmy, mieliśmy otwarcie ośrodka, mieliśmy warsztatów. Później był ośrodek, teraz są warsztaty terapii zajęciowej. Malujemy, robimy różne rzeczy, chodzimy na treningi, chodzimy, no takie różne, tutaj mamy gry, zabawy też.
Okazuje się, że w kraju jest ponad cztery miliony osób z niepełnosprawnościami. Z tego ponad sto tysięcy stanowią osoby z niepełnosprawnością intelektualną.